Ta pomoc przełożyła się zarówno na opiekę medyczną, jak i na ułatwianie ucieczek z obozu wielu oficerom i żołnierzom. Nie brakowało w niej sytuacji dramatycznych. Natomiast faktycznie wtedy dopiero okazało się, jak praca państwa Tochtermanów była w stanie pięknie zaowocować.
Szpital ten miał dużą, że tak powiem, rotację, bo to jest jednak w ciągu roku 1000 osób utrzymać, wyżywić, wyleczyć. Byli ludzie, którzy byli, prawda, mieli amputanci, bez nóg, bez rąk, postrzeleni w klatkę piersiową. To był jednak problem niesamowity. Wyobraźmy sobie, że gdyby teraz przypadło zorganizować szpital dla 1000 osób w Radomiu, kto by się tego podjął? Nie mając żadnych instytucji państwowych. Nie było urzędu miasta, nie było prezydentów, nie było władz.
Ciekawym wątkiem w życiu doktora był jego ekumeniczny związek.
Wujek z ciocią zawarli dwa związki małżeńskie, jeden w kościele ewangelickim, drugi w kościele katolickim.
Doktor Tochterman był w tak zwanym mieszanym małżeństwie. Jego żona była rzymską katoliczką. Ślub miał miejsce przed wojną, w czasach, kiedy słowo ekumenizm było używane tylko i wyłącznie w jego pierwotnym znaczeniu, a mianowicie było to związane z oikomene Aleksandra Macedońskiego, więc oczywiście nie było mowy o czymś takim, żeby małżeństwo było ekumeniczne, czy się odbył ślub ekumeniczny, bo generalnie Kościół ewangelicki raczej był zwalczany przez katolicki i jeżeli były jakieś zainteresowania strony rzymskiej naszą parafią, to tylko pod względem misyjnym tak naprawdę, czyli nawrócenia tych ewangelików na tą prawowierną rzymskokatolicką wiarę. Tak nas po prostu przed wojną postrzegano, więc wszystkie takie wydarzenia jak małżeństwa mieszane, czy śluby właśnie różne wyznaniowo, no były ogromnym problemem i kto wie, czy to w jakiś tam sposób też nie rzutowało, choć z drugiej strony z tego, co znam już z opowieści rodzinnych, żona doktora Tochtermana była też niezwykle szlachetną kobietą i nie sądzę, żeby w jakikolwiek sposób go mogła ograniczać w tej kwestii.
Doktor Tochterman zapisał się w pamięci mieszkańców Radomia nie tylko jako lekarz, ale przede wszystkim jako wspaniały człowiek.
Już w okresie międzywojennym zapisał się w pamięci radomian bardzo dobrym, życzliwym podchodzeniem do swego zawodu. Opiekował się zarówno młodzieżą szkolną, jak i osobami ubogimi.
No był o tyle człowiekiem ciekawym w tym sensie, że zdawał sobie sprawę, kogo leczy. Byli to różni ludzie. Jedni byli ci, którzy byli posiadaczami dworów, ale inni byli bardzo biedni. W związku z tym on miał jakąś taką tendencję, że raczej skłaniał się udzielania maksymalnej pomocy tym ludziom biednym.
Znany był jako dobry człowiek, jako taki człowiek, czy lekarz, Jakim powinien być lekarz z powołania, czyli kiedy w nocy był telefon, że ktoś potrzebuje pomocy, to doktor Tochterman po prostu wychodził, wsiadał w samochód czy w bryczkę, w zależności od tego, czym dysponował, i tam do tego pacjenta po prostu się udawał.
No zdawał sobie sprawę, że decydującym czynnikiem rozpoznania choroby jest jednak leki. W związku z tym były problemy, żeby wykupić te leki, żeby albo przyczyną było jakaś złe odżywianie, albo było przyczyną nędza. Bardzo często tym ludziom w tym sensie pomagał, że w ogóle nie brał za wizytę, ale bardzo często tu był pan doktor, pan farmaceuta taki Kasprzykowski, przyjaciel, kierował tam go do tego osobę, do tej apteki i tamta osoba dostawała po prostu te leki za darmo.
To był wielki człowiek, jeśli chodzi o niego. Nie tylko nas ratował, ale bardzo wiele osób uratował w okresie okupacji i później po wojnie. To w ogóle nie ma słów o tym człowieku. Ja zawsze będę szacunkiem darzyć do końca swoich dni.
Dzięki temu, że nie interesowały go doraźne zaszczyty, odznaczenia, nagrody, tak trwale zapisał się w pamięci Radomian i jego życie jest to na pewno coś, co w Radomiu powinno być pamiętane i odpowiednio uhonorowane.
Myślę, że chyba pomimo wszystko to nasze miasto posiada swój urok, że jednak ludzie, którzy przybyli z zewnątrz, bo tak to osobiście postrzegam, sam też zresztą przybyłem z zewnątrz, zakochują się w tym mieście w taki bardzo ciekawy sposób, że po prostu chcą tu zostać. Najnormalniej w świecie. Pewne mankamenty tego miasta im po prostu nie przeszkadzają, natomiast widzą w nim dużo pozytywnego, dużo takiej siły i dużo radości czerpią z tego, że właśnie tutaj mogą pracować. I chyba stąd się wzięło to, że człowiek tak wybitny, przecież też wielki naukowiec, bo takim był doktor Tochterman, on też przecież mógł prowadzić w Łodzi karierę naukową, gdzie nie wiem, czy to tylko zbieżność nazwisk, czy pokrewieństwo, tam też była słynna rodzina lekarzy Tochtermanów, u których Tochterman praktykował na początku przez pierwsze 2 lata, więc myślę, że tak wybitny umysł, tak wybitny człowiek mógł sobie znaleźć miejsce, można by powiedzieć, jakieś szacowne, mogła być to może jakaś wielka akademia, jakiś znamienity szpital. On pozostał w Radomiu, ale myślę, że to jest to, co nie da się słowami wyrazić, a jest to pewien urok tego miasta, który po prostu trzeba poczuć na własnej skórze.